Dzień dobry Państwu. Dobrze, że tro, trochę tutaj świeci mi w oczy, bo ta sala jest tak nieklimatyczna, że mało brakowało, a mógłbym się mm, nie obudzić na, swój, na swoją prezentację. Jeżeli ktoś chce sobie uciąć drzemkę, proszę sobie nie przeszkadzać, ja też po, postaram się nie przeszkadzać. Proszę Państwa, zawsze, czy zawsze, kiedy występuję na takich konferencjach filozoficzno-ideologicznych, e, po tej stronie mocy, czyli po stronie ruchów wolnościowych, staram się mówić o właśnie takim prawie autorskim przez wysokie A, o filozofii, ideach. A dzisiaj sobie powiedziałem tak, weź Michalak, powiedz o czymś, co będzie techniczno-prawne, przyziemne, ale jednak odzwierciedlające bolączki, którymi styka się nie tylko prawo autorskie, ale całe prawo własności intelektualnej, bo przecież oprócz prawa autorskiego mamy też prawo własności przemysłowej. I tak oto wymyśliłem sobie temat, który brzmi może nieco bardziej naukowo, natomiast jakbym miał go tak nazwać w stylu tej konferencji, to bym powiedział, że chciałbym opowiedzieć Państwu parę słów na temat egzekwowania czy dochodzenia sądowej ochrony śmieciowych praw własności intelektualnej, bo tak je sobie nazywam i za chwilę powiem, cóż to takiego te śmieciowe prawa własności intelektualnej są. Najpierw taka refleksja, bym powiedział, interdyscyplinarna, że od jakiegoś czasu obserwujemy sytuację taką, że poziom ochrony wszystkich praw własności intelektualnych, intelektualnych się obniża. Albo w samej ustawie, albo w praktyce stosowania prawa. Tak w prawie autorskim mamy zasadę, że w zasadzie wszystko podlega ochronie, nawet jeżeli ma minimalny stopień twórczości. Tak? Więc drobne monety, te kleine Münze, też podlegają ochronie. W prawie znaków towarowych w zasadzie nie ma żadnych wymagań co do tego znaku, ma się nadawać jedynie do tego, by odróżniać towary jednego przedsiębiorstwa od towarów drugiego przedsiębiorstwa. Natomiast w prawie patentowym teoretycznie wydawać by się mogło, że no tutaj poprzeczka jest postawiona wysoko, no bo jakże to, bo wynalazek musi mieć poziom wynalazczy, nadawać się do przemysłowego zastosowania, musi być nowy, no to już byle co nie przejdzie, tak? No jest jakieś postawione ustawowe, ustawowa tama dla przeciwdziałania ochrony rozwiązań, które powiedzmy są właśnie takimi rozwiązaniami śmieciowymi.
Ale to nie jest prawdą, dlatego że jakby praktyka też urzędów patentowych pokazuje, że można patentować różne rzeczy. Można patentować rzeczy, które są standardami biznesowymi, które są kompilacjami jakichś istniejących już rozwiązań technicznych i tak naprawdę wiele innowacyjności nie wnoszą do istniejącego stanu techniki, a to, że uzyskują ochronę, zawdzięczają tylko i wyłącznie temu, że zręcznie rzecznik patentowy taki czy inny przygotuje opis tego wynalazku. I z tego konkluzja jest w związku z tym taka, że ze względu na to, iż przesłanki ochrony tak naprawdę są dość niskie, nisko są ustanowione, to powstaje niestety wiele praw, które na ochronę nie zasługuje, a które, co istotne, mają taką samą moc prawną jak wszystkie pozostałe prawa, czyli mogą być w pełni egzekwowane, może być dochodzona ochrona sądowa, można uzyskać zabezpieczenie, czyli w pełni można te prawa egzekwować. I to są właśnie, bym powiedział, taka, taka sytuacja, która jakby sprzyja powstawaniu tych śmieciowych praw własności intelektualnej i prawa te, prawa te podlegają takiej samej ochronie jak pozostałe, pozostałe, takie bym powiedział już pełne, pełne prawa własności intelektualnej. Oczywiście rodzi to szereg różnych konsekwencji negatywnych, tak? Znaczy nie będę mówił tutaj o pozytywnych zjawiskach ochrony własności intelektualnej, będę mówił o zjawisku negatywnym, jakim jest to, że mogę sobie takie śmieciowe prawo własności intelektualnej za, mm, dochodzić ochrony, na przykład wynalazku, który de facto nie jest nowy, czy znaku towarowego, który jest, powiedział, znakiem opisowym i na jego podstawie na przykład uzyskać zabezpieczenie. Tak? I często tego typu instytucje yy, są wykorzystywane przez konkurentów właśnie do eliminacji konkurencji czy do czarnego P R. Na przykład w postępowaniach przetargowych. Wystarczy sobie zgłosić wzór przemysłowy, O H I M tego nam w ogóle nie bada, rejestruje, bierze pieniądze. Potem z tym prawem mogę chodzić i blokować pozostałych konkurentów w przetargach, twierdząc, że oni naruszają moje prawa własności intelektualnej. Mogę na to zabezpieczenie nawet uzyskać, którego przecież nie muszę wcale później egzekwować, ale zawsze ślad po tym, że mam prawo i ktoś je potencjalnie narusza, pozostaje i dzięki temu mogę skutecznie mniej lub bardziej eliminować moich konkurentów z przetargu. Wszystko dlatego, że mamy niestety coś, co się nazywa takimi śmieciowymi prawami własności intelektualnej, które służą Często lub mogą służyć do blokowania eliminacji konkurencji, destabilizacji funkcjonowania przedsiębiorstw i czarnego P R u. Takie rzeczy się często dzieją. No i w związku z tym powstaje pytanie takie. No i co z tego, że takie prawa śmieciowe są, co z tym zrobić i jak temu przeciwdziałać? Pewnie pomysłów jest mnóstwo. Obecny system prawny raczej przeciwdziała temu, bym powiedział, średnio. To znaczy, za chwilę powiem dlaczego. Można konstruować różne ograniczenia prawne, tak? Typu nadużycie prawa z patentu, nadużycie praw podmiotowych w ogóle jako, jako konstrukcja, ale to są, bym powiedział, takie akcesoryjne, poboczne, nie główne instrumenty prawne. Można konstruować instrumenty finansowe, czyli ustawiać tak koszty na przykład sądowe, żeby nie opłacało się wszczynać bezzasadnych procesów. Wreszcie może mogą być instrumenty administracyjne, czyli antymonopolowe głównie, bo o to mi tutaj chodzi. No ale one dotyczą wyjątkowych przypadków nadużyć, takich naprawdę już na dużą skalę, a nie w takiej bieżącej działalności. Podstawowe pytanie jest mianowicie takie, czy wszczynanie powództwa, czy no, mówiąc bardziej potocznie, wnoszenie sprawy do sądu w oparciu o takie śmieciowe prawo własności intelektualnej, jeżeli ja wiem, że uzyskałem to prawo w złej wierze i w złej wierze następnie je egzekwuję, czy takie działanie może rodzić odpowiedzialność odszkodowawczą? No właśnie, to jest pytanie, na które nasz ustawodawca na razie wprost nie odpowiada, natomiast odpowiedział na nie Trybunał Konstytucyjny, mówiąc, że w polskim systemie prawnym nie można nikomu czynić zarzutu z tego, że dochodzi ochrony na drodze sądowej. Czyli inaczej, dochodzenie ochrony na drodze sądowej nie może być zachowaniem bezprawnym. Czyli nawet jeżeli mam śmieciowe prawo własności intelektualnej, wiem, że za jakiś czas mi to prawo mogą unieważnić na przykład z różnych powodów, to mimo wszystko to, że go do, dochodzę ochrony tego prawa w sądzie, nie można mi z tego tytułu teoretycznie postawić zarzutu. W innych krajach podchodzi się do tego różnie. Mianowicie uznaje się, że jest taka konstrukcja nadużycia praw procesowych i jeżeli egzekwuję swoje prawa w złej wierze, to tak naprawdę nadużywam czegoś, to tak naprawdę nie korzystam z prawa do sądu, tak? Ja nadużywam prawa do sądu i w związku z tym może to rodzić odpowiedzialność odszkodowawczą.
W prawie polskim póki co takiej możliwości nie ma, aczkolwiek trzeba pamiętać, że to orzeczenie T K było wydane przed wejściem w życie artykułu trzeciego K P C, który mówi, iż strony i uczestnicy postępowania są zobowiązani do dokonywania czynności procesowych zgodnie z dobrymi obyczajami. I już podnoszą się głosy, bo oczywiście, co to są dobre obyczaje, pewnie by i pięciu konferencji nie starczyło na wyjaśnienie tego, co to są dobre obyczaje. Natomiast dobre obyczaje w skrócie, można powiedzieć, to jest po prostu uczciwe zachowanie. Jeżeli wiem, że moje prawo tak naprawdę podlega unieważnieniu i jest prawem śmieciowym, a mimo wszystko z pełną tego świadomością egzekwuję je i destabilizuję działalność mojego innego przedsiębiorstwa czy mojego konkurenta, no to to jest działanie, które nie jest zgodne z dobrymi obyczajami. I podnoszą się głosy takie, że również w prawie polskim powinno być tak, że z tego, z tego przepisu zaczyna się wywodzić, że na tej podstawie można konstruować odpowiedzialność odszkodowawczą właśnie podmiotów, które egzekwują takie śmieciowe prawa własności intelektualnej. E, tu oczywiście nie ma miejsca na techniczną analizę prawną. Szerzej to rozważam, w, będzie artykuł w przeglądzie sądowym. Zachęcam, jak komuś to będzie potrzebne, to może sobie tam już takie stricte rozważania prawne poczytać. Natomiast na razie chodziło mi o zasygnalizowanie pewnego negatywnego zjawiska, które dotyczy też prawa autorskiego, tak? Skoro prawo autorsko, prawo autorskie chroni wszystko, techniczne, jakieś dokumentacje, na przykład potem są, jest spór sądowy o techni-, techniczną dokumentację separatora pochodnego, ropopochodnych, tak? Bo takie też się zdarzają, no to też niestety dzieli, chcąc nie chcąc, bolączki e, te wspólne dla całych praw własności intelektualnej, praw własności przemysłowej, związanych z, z egzekwowaniem ochrony na podstawie praw, które tak naprawdę na tą ochronę nigdy nie zasługiwały. Dziękuję uprzejmie.